Dzień dobry Państwu, nazywam się Julia Bojczuk i zapraszam Was na garść ciekawostek prosto ze świata influencerów. Zaczynamy od TikToka, czyli aplikacji, która pochłania nasz czas wolny, ale także podrzuca sporo inspiracji oraz newsów. Jednym z nich jest wideo Kylie Jenner, która prawdopodobnie świętowała swój wieczór panieński. Oznacza to tylko tyle, że ona i Travis Scott prawdopodobnie wezmą ślub. Kardashianka najlepszą TikTokerką nie jest, ale szokować potrafi jak nikt inny.
Next week, Lambo, bitch, I'm fly.
Gwiazdą na TikToku jest też Adam Fidusiewicz, który służy radą swoim obserwatorom. Jedno z jego nagrań wzbudziło sporo zamieszania, ponieważ wyznał on niechlubną prawdę o swoim zawodzie. Swoją drogą mamy wrażenie, że to wideo mogło być skierowane do pewnej pary w show biznesie.
Aktorzy to biedacy, przynajmniej w Polsce. Jeżeli myślisz, że aktorzy wiodą ekskluzywne życie, to jesteś w błędzie.
Podczas gdy Fidusiewicz przestrzega przed ślubami i aktorami, twierdząc, że to pułapka finansowa, Dawid Kwiatkowski odwiedza swoją fankę w dniu jej ślubu.
Mogą nie lubić nawet fajnie. I może.
Wideo natychmiast stało się wiralem i spowodowało, że co druga fanka Dawida Kwiatkowskiego marzy właśnie o takim prezencie ślubnym. A swoją drogą na taki pomysł wpadł już kiedyś zespół Maroon 5, dokładnie było to w 2015 roku, a wideo posłużyło później za teledysk. Oh my god. A reklamy, które rzadko znajdziecie na profilach swoich idoli, związane są z napojami wysokoprocentowymi, a to dlatego, że są po prostu one zakazane. No właśnie, poniekąd. Gwiazdy, publikując takie treści, zasłaniają się faktem, że skierowane są one do określonej grupy odbiorców. Choć przyznać trzeba, że to stąpanie po cienkim lodzie. Najwidoczniej nie wiedziała o tym Klaudia El Dursi, która opublikowała obszerną reklamę na swoim Instagramie. Przypomnijmy, że za nielegalne promowanie wysokoprocentowego alkoholu na Twitterze były rzecznik Ministerstwa Obrony Narodowej został ukarany kwotą 20 tysięcy złotych. A ja dodam tylko tyle, że kwota ta mogła wynieść nawet 500 000 złotych. I to już wszystko w dzisiejszym Planetarium. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia. Widzimy się w czwartek o godzinie 16:30.